Cześć, witajcie. Dzisiaj do oferty trafia BMW 1 z oznaczeniem 1.8i. Jest to 1.5 benzynka o mocy 136 koni. Auto jest z 2019 roku. Jest to polski salon, drugi właściciel, bezwypadkowa, serwisowana w ASO, skórzana tapicerka, M-Pakiet zewnętrzny, wewnętrzny, automatyczne światła full LED, M-pakietowa kierownica, duża nawigacja, czujniki parkowania, podgrzewane fotele przednie, automacik, tryby jazdy. Auto ma przejechane 80 tysięcy kilometrów. Zapraszam do oferty.